Hejka, dzisiaj krótki, ale bardzo ważny filmik. Dzisiaj porozmawiamy o sąsiedztwie warzyw. Jest to bardzo ważna rzecz, bo takie rośliny jak posadzimy, warzywa, jakie posadzimy koło siebie, będą na siebie bardzo dobrze oddziaływać. I dzisiaj Wam powiem, jakie to są rośliny, jakie koło siebie sadzić i już Wam mówię. Koło siebie warto posadzić sałatę i rzodkiewkę. Koło siebie również ogórek z koprem. Pomidor, pietruszka i seler to też bardzo dobre sąsiedztwo. Dynia i fasola to też dobre sąsiedztwo. Kalarepa koło selera. Marchew koło sałaty i szczypiorka. Marchew koło cebuli. Rzodkiewka i por. Czosnek z pomidorkiem, sałata, kalarepa i kapusta też mogą koło siebie bardzo dobrze rosnąć. I słonecznik z ogórkiem. To są dobre sąsiedztwa, które przygotowałem, które sobie tutaj zapisałem. Mam nadzieję, że Wam pomogłem w tym krótkim filmiku i będę również nagrywać filmik z rodzinami warzyw. Mam nadzieję, że się filmik spodobał i zostawicie mi łapkę w górę oraz subskrypcję. Do zobaczenia!